Kochani, taki gołąbeczek i nie wiem, czy to jest objaw ospy, że oczko takie już zaropiałe. No mam dla lotnika kropelki do oczu, to będę stosować i tutaj jeszcze zobaczę, co się da zrobić z tym oczkiem, ale jeżeli jest to ospa, no to to już poważniejsza sprawa. Ale tu mi się wydaje, że on więcej nie ma takich, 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 tu jakiś stan zapalny może był, bo takich strupków nie ma chyba raczej więcej, tylko po prostu na tym oku. Taki śliczny gołąbeczek, bielasek. Mm, cudo takie. I takie oczko. No i muszę go zabrać do domu. I zobaczę, co to, co to się da zrobić. Jeszcze tu zajrzę do dzióbka. Czy on nie ma takich zmian na głowie więcej? Jejku, no. A jeszcze tak oddycha ciężko. No jest już u mnie gołąbeczek. Oczko takie przemyte solą fizjologiczną, zakroplone. Nie wiem, czy tam w ogóle on ma to oko. Tak mruga, powieka chyba jeszcze jest, bo mruga. Śliczny taki ten gołąbulek i tak mu coś w oczko się stało. Być może, że go tam coś w to oko dziabnęło i to, i to taka, tak się stało. No dzisiaj go przyniosłam. To dzisiaj jest dzień szósty, szóstego sierpnia. Dzisiaj gołąbka znalazłam. Zobaczymy, jak to będzie postępo, czy to będą postępy z tym oczkiem. No mam tutaj dla lotnika, wzięłam kropelki, więc i on tutaj jest, takie właśnie są przeważnie stosowane. Ja go wypuściłam, to od razu chciał uciekać, tu na oślep. Tym bardziej no, jest niesprawny, bo ma tylko jedno oczko. To i jakiś drapieżnik prędzej, czy, czy no po prostu czworonóg jakiś, czy kotek, czy piesek go może pogonić. No i też on z parku jest, tam ludzie jeżdżą też, jest ścieżka ro-, rowerowa dosyć szybko, no może nie zauważyć. Może to być narośl jakaś yy, taka, coś w formie raka, ale, ale mam nadzieję, że to wszystko tu dojdzie do normy. No tam widać, że o, widać, że to oczko może i tam jeszcze jest, bo się rusza ta powieka. To takie, ja to się obawiam, żeby to nie była ospa, bo ospa daje takie, yy, takie, ale no nigdzie indziej nie ma tych strupków, tylko tu na tym jednym oku. To tak ospa to raczej w kilku miejscach się wyrzucają te strupy.
Co nie powiedziane, że nie ma może gdzieś, nie wiem, czy wewnątrz też ospa atakuje tak. O, troszeczkę tam głosik się odzywa, ale taki ma, jakby go tam coś blokowało. No takie oko, kochani. I zaczyna się jego u mnie tutaj pobyt, rekonwalescencja. No, głodny gołąbek, on w ogóle już jadł w kartoniku. Ja mu do kartonika wsypałam, jak go wiozłam. Troszeczkę w tym kartoniku siedział, to już tam zaczął jeść. Głodny. Ma jedzonko, ma wodę. Na pewno wszystko sobie znajdzie, bo to jedno oczko to widać, że jest sprawne. O, już go tam zaswędziało, no jednak przemyte, nasmarowane. Tam, gdzie oko, tam staram się przemyć solą fizjologiczną i dać kropelki, a tu, gdzie no ta, widać, że to nie jest oko, tylko ta okolica, no to tym tribiotykiem wysmarowałam, żeby tam bakterie się nie rozwijały. Może tam delikatnie jakby się ropa zbierała, no trudno mi też tak coś powiedzieć, bo tak w, w zasadzie no nie mam też takiej wiedzy jak lekarz, tylko oczywiście co nieco z jakiegoś tam doświadczenia, no ale tu z takim okiem to jeszcze był kiedyś gołąbek, ale to on miał taką zmianę raczej już to podchodziło pod jakiś nowotwór, no. On głodny sobie zajada. A tam, a tam jest taka mieszanka, którą tutaj dałam wszystkim gołąbkom. Troszeczkę czosnku, troszeczkę buraczka. No tak jak tam na kanałach podglądam. Probiotyk. No to na tym zakończam dzisiejszy dzień. Zobaczymy, co będzie dalej. Po nocy gołąbek. To już jest dzisiaj siódmego sierpnia. A to oczko tam schował. No, nie widać nic tam ciekawego. Może troszeczkę mu się otworzyło. Drugi dzień jest u mnie. Jest ósmego sierpnia, no to jest to prawe oko, które jest zdrowe, ale lewe oczko na szczęście tam jest. Już oczko odkryte. Przemywałam solą fizjologiczną i dostaję kropelki do oczu też. To wszystko jest ważne u gołąbka, bo diagnozując jakieś choroby, no to wszystko, wszystko jest ważne, wszystko trzeba obserwować. Tamto oczko jest takie śliczne jak i to. No już tam się obawiałam, że pod tymi strupami to oka nie ma, a co najmniej powieki, no.
Ale jest wszystko. Tyle, że od rana po prostu to oczko ma takie zalepione. Zaraz spróbuję, żeby się odwrócił w drugą stronę i pokażę to jego, to jego oczko. Tak za bardzo nie widać tej drugiej strony, ale o, widać, jest tam śliczne oczulko, tylko że właśnie zamknięta powieka. Zaraz będzie miał przemyte, zaraz będzie miał podane kropelki. Dziubulek, taki śliczny ten gołąbeczek. A miał sporo piórojadów. Piórojady też już na pewno tam zlikwidowane, bo wczoraj był wysypany na piórojady. Troszeczkę tam to oczko widać, ale tak, no tak stoi w drugą stronę właśnie mu przemywałam, więc taki trochę wystraszony. Dużo siły ma. Chce uciekać, wyrywa się gołąbek. Oczko w każdym razie widać. Tutaj dostał już jedzenie. No, drugi dzień dostaje antybiotyk. A jeszcze ma takie drogi oddechowe zawalone. Więc to jeszcze sobie u mnie pobędzie. Oczko będzie przemywane. Może się tu odwróci tą główką. No raczej tym lepszym oczkiem pewnie lepiej mu też patrzeć. O, a widać. Pokazało się oczko. Śliczne, gołąbkowe. Tak. No, no, no to pokazał się. Tak, jedzonko już dostał, zaraz wody dostanie też gołąbek. Wodę wymienię. To jest y, ósmego sierpnia. To jest y, dziewiątego sierpnia. Chciałam pokazać, jak rzęzi ten gołąbeczek. Y, troszeczkę było słychać, więc to najważniejsze. Dlatego jest na antybiotykach. O, oczko już ładnie dzisiaj widać, bo tak to rano miał jeszcze zalepione, żeby się odwrócił tym drugim oczkiem, ale o, widać. Śliczne oczko, ładnie. Ładnie już też ta tęczówka taki kolor dostaje, jak powinna mieć, bo no jest taka powiększona, ale bo, ta, bo on właśnie dobrze, bo trzyma z tej strony, tam jest więcej cień, dlatego y, się rozszerza źrenica, a już kolorek ładny też, bo by, była trochę inny, miała kolor niż, niż to oczko. Yy, także no śliczny taki bielinka nazwiemy, czy bielinek, <laughs> może gołąbka.
No, tutaj jeszcze, żeby to rzężenie mu odeszło. O, ma tabletki, więc pozost- co tam, kochane? Pozostaje czekać. To jeszcze jest dzień dziewiątego sierpnia, tylko że już późniejsza pora. Gołąbeczek sobie siedzi. On tak to cały czas stał. I oczko, jak przyszłam bez przemywania, otwarte. O, widać, że jest otwarte. Czyli już tam ma się ku dobremu. Nie wiem, czy ta źrenica większa, czy po prostu z tamtej strony jest cień pada i dlatego się ta źrenica tam jest rozszerzona. Mi się wydaje, że dlatego. Gołąbeczek spokojny. Nie słyszałam na razie, żeby harczał, ale pewnie jeszcze będzie miał taki głosik nie bardzo przez jakiś czas. Gołąbeczek już chce zwiewać. A tak go pokazałam, bo tu się kręci, wierci. Po klatce skacze. Już jak ożył. Jak początek filmu, jak on tam siedzi taki biedny, z tym oczkiem zawalonym, zaropiałym, a teraz tak ogonkiem to już zamachnie, to już od dwóch dni co najmniej. Ale skacze na klatkę, chce uciekać. Chce wracać do siebie. No ale ma antybiotyki jeszcze po antybiotyku, więc tu jeszcze mu, musi trochę u mnie posiedzieć. Śliczny gołąbeczek. Mieszczuszek, no bo żyje z miejskimi gołąbkami, a taki bielusi. Śliczne ma te pióreczka. Miał piórojady, to obsypany też na piórojady. Akurat tutaj będzie tyle, że później jeszcze sprawdzę, czy tam coś się nie pojawiło tych piórojadów i będzie ok. <laughs> O, widzicie, jakie żywotne wszystko tam sprawdza dziobie. Dzisiaj jest dziesiątego sierpnia. Pora pokazać gołąbeczka w końcu. Już tak składałam o nim film. Każdego dnia coś nowego u gołąbka. Bardzo szybciutko postępują tam ta regeneracja u niego. Już nie ma problemów oddechowych, ale jeszcze tam ma do wybrania. No jeszcze ma tych, trochę, trochę tego antybiotyku. Po antybiotyku to wiadomo, musi też u mnie posiedzieć, ponieważ to jest stosowany probiotyk. Gołąbeczek musi się wzmocnić. No, oczko ładnie, nie, nie zalepione dzisiaj. Rano po obudzeniu. Patrzy wyraźnie.
Także o, problemy te oddechowe zniknęły. Nie ma żadnego tam rzężenia, duszenia się, więc tutaj postęp naprawdę jest taki, żeby każdy gołąbek tak szybciutko dochodził do formy, to naprawdę by było super. Śliczny taki gołąbeczek. Te pióreczka takie ma ładne, ładne kolorki. No tutaj oczko to wiadomo było i smarowane dookoła i, i przemywane. Jeszcze ten dzióbek mu się przyjrzę, czy trochę nie za długi. No i tak gołąbek wygląda. Dostał jedzonko, oczywiście obsypane, już trochę zjadł, yy, obsypane yy, probiotykiem. Tutaj mam takie w proszku od Natalki, ale też naturalne dostaję jogurcik, ziarka z jogurtem. Do wody, oprócz tego antybiotyku, to do wody dostawał takie, taki środek po prostu dla gołąbków na drogi oddechowe. Do jedzonka oczywiście czosnek i ziółka różne, oregano między innymi. No, już będzie miał taką no, zupełnie inną jakość życia. No, no to oczko, yy, oczko ma już odzyskał. Yy, tutaj w pełni oddech. Yy, na pewno, yy, <laughs> no nie wiem czy na pewno, ale chciałabym tutaj jeszcze usłyszeć jego yy, taki głos, głosik, żeby cokolwiek powiedział. Myślę, że się odezwie, jak dostanie większą klatkę i będzie tak przesunięty bliżej okna. On był odizolowany. Tutaj mam właśnie takie miejsce dla takich cięższych przypadków, kiedy to no nie wiadomo dokładnie, co gołąbkowi jest. No ospa wychodzi, że to nie jest. Na szczęście coś może go tam w to oczko, nie wiem, no coś mu się z tym oczkiem stało najwyraźniej, że, że było w takim stanie. Ale tutaj nic nie narasta, nic nie dochodzi, żadne strupki nie, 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 nie pojawiają się, nie ma więcej nigdzie, nigdzie tego, więc to już tutaj ospa jest wykluczona.
No po prostu musiał być jakiś uraz. Co ciekawe, jak ja, jak ja rozmawiam, jak ja go nagrywam, to on przeważnie tak po prostu <laughs> jakby wszystko rozumiał. Siedzi i po prostu słucha też. <laughs> Słucha. No, zaraz zacznie jeść, pewnie gołąbeczek jest głodny. Ten antybiotyk podawany jest raczej na takie, żeby nie był zbytnio najedzony. Ha, chyba już mu się, chyba już mu się spieszy do tego jedzonka, żeby nie był zbytnio najedzony, więc to ma zabierany, zabierane ziareczka tak po południu. Antybiotyk dostaje wieczorem i od rana może już jeść swobodnie cały dzień do popołudnia. Do popołudnia. No oczko, jestem zadowolona naprawdę, że to tak, że tak ładnie się zregenerowało. No. Pozdrawiam kochani, życzę takiego weekendu fajnego dla Was. Dziękuję, że zaglądacie. Wyświetlenia filmów to też się przekłada na pomoc dla gołąbków. I tutaj na przykład chciałam powiedzieć, że nawet takie kropelki do oczu, to jest, ja zapłaciłam, tak, gwoli informacji, czterdzieści osiem złotych i no, weterynarze różnie podchodzą do takich, też korzystam z, z no, co najmniej z dwóch, ale to też zależy od lekarza. Wiecie, kochani, bo jest podobno tak, że leku jako sa- takiego samego, no to weterynarze nie sprzedają, tylko muszą to zaliczyć jako usługę. Ja idę czy z gołąbkiem osobiście, czy zdjęcia, czy... No i tutaj w zasadzie kropelki były dla lotnika, dla Radziusia, ale przydały się też tutaj tej bielince, czy temu bielinkowi. Nie wiem, czy to samczyk, czy samiczka. Może z budowy to raczej nie wiem. <laughs> Nie chcę, nie chcę, bo tak nie, nie znam się za bardzo. Może to, może to był samczyk. Tak, wyświetlenia przekładają się na, na też przychody na kanału, więc uczestniczycie też, kochani, zawsze w tym, o, <laughs> już się w końcu, uczestniczycie też, kochani, zawsze w tej pomocy, swoim wsparciem, oglądaniem filmów. Dziękuję za to bardzo. Jeszcze jest zrzutka na się pomaga dla chłopca. On tam ciężka sytuacja, bo jego mama trafiła w końcu do szpitala.
On no, musi mieć ten lek, bo to jest dla niego ratunek, ratunek życia w zasadzie, ponieważ mięśnie, no, mięśnie są również potrzebne do, do przełykania, do, no nie tylko do chodzenia, ja mówię, nie tylko, jeżeli ktoś może, czy anonimowo, czy z podpisem, ale ja mówię, tutaj nie ma się co prześcigać kto co, tylko po prostu jeżeli ktoś ma życzenie, czy choćby udostępnić na, na w mediach społecznościowych, czy chociaż, czy chociaż poinformować gdzieś tam u siebie o zbiórce. To każdy, każdy grosz ma naprawdę ogromną moc, ponieważ dodaje też siły osobom, które walczą o chłopca. Zostawię link do tej, do tej zrzutki. No, film się zrobił długi, ponieważ to historia gołąbka dosyć długa. No, dla niego to długi czas, a dla mnie no to jest raptem szóstego tutaj, szóstego był znaleziony, no to jest szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. To dzisiaj jest piąty dzień. Piąty dzień, więc nawet nie tydzień i już tak ładnie wszystko u gołąbka. Są postępy takie naprawdę cieszą te postępy. Teraz już widać ładnie to oczko. Myślę, że będzie coraz lepiej z tym okiem. Widzi, widzi gołąbek na to oko. Nie wiem w jakim tam stopniu, no być może, że jest jeszcze jakiś, jakiś, yy, jakiś yy, ubytek tego widzenia, ale, ale oczko wygląda ładnie. O. Zawsze trzymał tak, było przysłonięte, więc ta źrenica była większa, ale tutaj widać, że jest tak, jak powinno być. Może, może troszeczkę jest jaśniejsza ta, ta tęczówka. Wydaje mi się, że jest troszeczkę jaśniejsza, ale to może też być i może krople też dają swoje. No już kończę, bo aż <laughs> gadułka ze mnie się rozgadałam. Dziękuję, kochani, że jesteście. Dziękuję bardzo.